Pokażę jedną z metod, jak zrobić haft na tyle czapki. Tu chcemy zrobić hafcik. Jeżeli nie mamy żadnego innego tamborka takiego przystosowanego do, do tego tyłu, to możemy wziąć taki tamboreczek standardowy, około tam dziesięć centymetrów. I teraz tak, zakładamy samą papierową włókninę. Ja obklejam jeszcze tutaj taką taśmą malarską, bo będziemy psikać klejem tymczasowym. Psikamy klejem. Wiadomo, że najlepiej, żeby wychodzić z pomieszczenia, gdzie są maszyny, bo ten klej się delikatnie unosi i, i może się tam, jak będziecie dużo tego pracować, to może się yy, obkleić. I teraz taką czapeczkę tym tyłem naklejamy. Ciężko mi jest jedną ręką, zaraz to nakleję, ale generalnie przyklejamy. Zaraz to przykleję i pokażę, jak to wyjdzie. Tak to ułożyłem. Tutaj mam na płasko. Tu jeszcze tymi klamerkami, które mamy w zestawie, zawsze przyczepiłem mocniej. No i tak będziemy zaraz haftować w maszynie. O, zrobiłem błąd, bo założyłem go odwrotnie. Musi być w tym wypadku z tej strony otworek. Muszę go przełożyć. Mam teraz prawidłowo założone, czyli z tej strony mamy wycięcie i zakładam do maszyny. Teraz wypozycjonuję nasz haft i, i puszczę. Tutaj musimy sobie popatrzeć, czy nam będzie blokować ta spinka. Gdzieś za to. I teraz mamy pobrany wzorek. Weźmiemy go, będzie wykonywany. Tak, i tu musimy, podejrzymy, musimy go obrócić do góry nogami. Wykonujemy tutaj tą literką P. Pamiętamy zawsze w tym momencie, że trzeba odznaczyć tu na czerwono. I P robimy do góry nogami. Elegancko nam się obrócił. Wybieramy sobie nasz kolor. Sobie wezmę pierwszą igłę. Tak, teraz będziemy celować. Wybieramy teraz tak. Musimy sobie dopasować tutaj, nasz środkiem będzie nasz ten element. No tu już trzeba potestować, ile trzeba. Pewnie z próbę z jedną zrobić. Zobaczymy po obrysie.
Mhm. Mamy OK, potwierdzamy. I start. Chyba mogliśmy niżej zrobić ten haft, ale to już wycelowanie. Generalnie to trzeba popróbować. I maszyna zakończyła. Ściągamy klamerki, możemy sobie wyrwać. Oczywiście ten proces będziemy musieli zrobić jeszcze raz. Do następnej czapeczki. Zaraz zapnę ją, pokażę, jak będzie wyglądać. I już mamy gotową czapkę. No, mogliśmy troszeczkę ją tutaj niżej zrobić, ten, ten akurat wzór, tak? Ale jest, jest gotowy. Myślę, że spokojnie można było tylko zostawić tutaj centymetr. Ja go robiłem pierwszy raz, tylko tak dla testu. Żeby puścić następną sztukę, możemy zrobić dwie metody, czyli albo nakleić tutaj następnie taką papierową włókninę dwustronnie obsiekniętą klejem i tutaj dokleić ją i znowu sobie przykleić czapkę. Albo możemy wykorzystać też firma Gunold ma Filmoplast, to jest taka właśnie włóknina, która jest od razu z klejem, tak jak plaster, odklejamy zewnętrzną powłokę i ona się nam klei i wtedy tylko wymieniamy ją w, tutaj w tym kawałku, gdzie się wyrywa. To wtedy jest wielokrotność, ona jest dosyć, no nie jest za tania, ale generalnie bardzo wygodna.